Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z gry Timberborn. W tym odcinku, tak jak mówiłem wcześniej, pograłem sobie troszeczkę między jednym a drugim, żebyście to mieli już troszeczkę większe do oglądania. I tak jak mówiłem, będziemy dzisiaj zrobić wielkie zalewanie. Tutaj mam praktycznie wszystko zrobione. Tak, tego jednego nie wybudowali. Nie rozumiem, dlaczego musiałem tutaj dobudować taką nadbudówkę, ale coś takiego. Teraz sobie dam zwiększenie priorytetu. Dałem tutaj też dwa razy podesty, żeby po prostu nie odblokować technologii, żebyście sobie mogli zobaczyć. Chociaż mamy 1500 punktów, ale w tym momencie to nie jest potrzebne. Ale skoro mamy tyle punktów, to ja sobie chwilowo po prostu wezmę i wezmę sobie i sobie tutaj poblokuję to. Dobra, co tutaj jeszcze mamy? Jak widzicie, tutaj też mamy pełny magazyn. Tutaj dobudowałem też tą groblę do końca. Musiałem tutaj dobudować skład na kłody, bo inaczej nie chcieli tutaj wziąć sobie tyle kłód i musiałem też dorobić dostęp tutaj do punktu odbioru. No ale mają takie piękne zejście, mogą sobie tutaj pięknie zejść i sobie po prostu tutaj odbierać produkty. No jak widzicie, tutaj już cała ta dzielnica już jest, kurczę, praktycznie skończona. Znaczy skończona, no na ten pomysł, co potrzebujemy. Dzisiaj właśnie tak będziemy zalewać. Ogólnie miałem mały kryzys gospodarczy, bo stusia się skończyła, a ja nie miałem wody. Dosłownie nie miałem, miałem dosłownie zero wody, nie miałem nic. Tutaj po prostu było wszystko puste. I po prostu i półtora dnia musiałem bobry przeżyć bez wody, parę roślinek umarło, ale to nasze się tylko tyle. No, jak widzicie, tutaj powoli już tutaj nam rośnie. Ile tutaj mamy? 75%, czyli jedna deska została tak naprawdę nam do zrobienia tutaj, do postawienia i wybuduję. Panie! Panie, ty, panie Bobrze, czemu pan tutaj tego nie buduje? O, pięknie, ładnie. I mamy tutaj zrobioną już sobie zaporę. Na razie podnieśmy jedną i drugą stronę. Z tego co widzę, nie z... A, kurde. I tak. Ej, hala. Taki kurczę, jeszcze jeden bug, że nieraz jak przeciągnie się przed poza ekran, to o, widzicie, to się tak dziwnie blokuje. Ale to, no, mówi się, no trudno. Tak samo widzicie, no tutaj jeszcze nie ma tego, więc poziom wody się też nie podniesie tak do końca. Potem będę budował tutaj drugą zaporę po to, żeby to po prostu troszeczkę spowolnić, ale to sobie już w trakcie będziecie oglądać. O, jak widzicie, kurczę, tu już pięknie, ładnie się wszystko zalewa wodą. Zobaczcie, jak już to pięknie, ładnie ten poziom wody po prostu podchodzi do góry. Jest to po prostu coraz wyżej, coraz wyżej. Idzie to dosyć powoli, ale zobaczymy, jak to idzie w naszej głównej dzielnicy. No, widzimy dawne to całe jezioro już tutaj, widzicie, przesło, wyschło, doschło.
No, jest jak jest. Mówi się, no trudno, żyjemy dalej. Nie będziemy się tym przejmować, że tutaj to jezioro nam tutaj wyschło. Ja to mam całkowicie i totalnie w poważaniu. No, mówi się trudno. Tak naprawdę to jest chwilowe, bo to jest chwilowe do tego momentu, aż naprawdę nie zacznie się przewalać po prostu przez to. Bo jak widzicie, tutaj jeszcze potrzeba tutaj dobudować troszeczkę, żeby to zwiększyć. Tak <laughs> naprawdę skoro już nam tutaj poziom wody już nam tutaj podniósł się, mogę już tutaj dać do budowy, to dam, żeby zbudowali. Najpierw to dam, żeby zbudowali jako drugie. I jesteśmy na jakim momencie? Czyli to tutaj będzie, czyli będę mógł podnieść wodę dotąd, ale ja chcę podnieść wodę jeszcze wyżej. Najlepiej to by było tą wodę podnieść dotąd, więc musimy tutaj, będziemy potrzebować to tak, to tak, to tak, czyli musimy gdzieś tutaj zrobić jeszcze im wejście. Ja sobie od razu odblokuję to podwyższenie, więc to będzie, aha, dobra, to będzie tak, to będzie tak, to potem zburzymy, więc to nie będzie tutaj przeszkadzało sobie nawzajem. Widzicie, tutaj się to wylewa, ale po prostu ja sobie z tej tamy dam ją na razie na 1,5. Będziemy na razie powoli tutaj to robić, dopóki tego nie zrobią, jak z tego co widzę tych kilku kawałków, to po prostu nie będzie do końca spełniać swojej funkcji, ale już zaczyna spełniać swoją funkcję. No zobaczcie, już mamy tutaj gigantyczny zapas wody. Jeszcze potem, no, tylko że ten gigantyczny zapas wody jest tutaj blokowany. Na pewno jest większy niż był. Zapewni nam to dłuższe przetrwanie, ale musimy się już teraz skupić właśnie na dalszym przetrwaniu. Ja się już tutaj skupię na budowaniu przejścia do kolejnej, na kolejną dzielnicę. Mam nadzieję, że moje kochane bobry będą miały na tyle zasięgu, żeby móc to zbudować. Na razie to zbuduję to w ten sposób, zobaczymy, jak im to pójdzie. Pyk, pyk. I zobaczymy, jak daleko te bobry będą mogły sięgnąć. To też jest trochę ważne, żeby one mogły tutaj sobie, o, jak im to idzie? Pięknie, ładnie, kochane bobry, kurde, patrzcie, jak zasuwają. Ja to od razu sobie zescape'uję, żeby ten... Szkoda, że jak jest ten tryb budowy, to automatycznie ta woda staje się przeźroczysta. Jest to trochę takie... Trochę takie ble, trochę takie ble, meh. Mogłoby to wyglądać, mogłoby to trochę lepiej, bo nieraz się potrzebne jest to, żeby tą wodę widzieć. Dobra, i jak daleko mamy tutaj zasięg tych naszych roboli? Chociaż moglibyśmy zrobić, w tym wypadku moglibyśmy zrobić to samo, dokładnie to samo, co robiliśmy z tamtą dzielnicą, czyli po prostu dobudować im, jedną wybudować, potem się tak naprawdę wybudować i przenieść tą dzielnicę w inne miejsce. A na razie zobaczmy, jak daleko to sięga. Ja jeszcze sobie tutaj, czy tutaj się dopiero zaczyna strefa czerwona? Ja tu dorobię troszeczkę.
Tutaj. A jakbym to jeszcze zrobił tutaj tak. Zrobił tutaj tak, bo bobry potrzebują... Dajmy na to, dałbym to tak daleko. Ja bym chciał tak naprawdę się wybudować. O, gdzieś tutaj. O, gdzieś, dajmy na to, o tu. Tu chcę. O, pięknie, ładnie tutaj chcę. I zobaczmy, jak daleko sięga ta dzielnica. Aha, czyli sięgnie jeszcze dalej. Pomimo tego, że jest trochę takich tych zawijas, no może było. Może, a może się uda. Dobra, jeszcze tutaj sobie postawmy, żeby skrócić po prostu drogę bobrom maksymalnie. Bobry się nie przejmują tym, że jest woda, ja są bobry, one żyją w wodzie, to nie mają z tym problemu, tylko one nie śpią w wodzie, to jest jedno, i one nie piją bezpośrednio z jeziora, dlatego ja cały czas mówię, że te miejsca to są po prostu nie tylko przepompownie, tylko one po prostu jeszcze czyszczą wodę, żeby to jakiekolwiek uzasadnienie musi być tego, że bobry po prostu nie piją po prostu bezpośrednio z rzeki. Więc one tam muszą mieć jakieś filtry, że one jeszcze tam przy okazji oczyszczają, że to nie są takie głupie bobry, że po prostu one muszą najpierw wypompować wodę z rzeki, żeby się nią napić. Nie, nie, tam są po prostu filtry. No, więc ja myślę sobie, bobry są bardzo, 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 bardzo mądre w tej grze. Dobra, widzę, że nadeszła im... A, przepraszam bardzo, nadeszła im noc i jesteśmy... Tutaj widzę, nadchodzi susza i jesteśmy dotąd. Dobra. Teraz sobie zobaczmy na... Może się udać. Byśmy potrzebowali... Ja bym to od razu pierdzielnął na tych, bo nie będziemy tego odblokować, bo to jest strasznie drogie platforma, metalowa platforma. Ona wymaga gigantyczna, ona wymaga 200 metalu. To jest naprawdę super dużo. To tak, tutaj nie wybudujemy, ale wybudujemy to tutaj. No to może, skoro już tak... Na 3. Zobaczmy, jak tutaj dojdą. Jak to by wypadało, jak to będzie wyglądać. Tu na 3. Czy to potem tutaj sięgnie? Tutaj dotąd? Na 3, dobra, to może od razu sobie zaprojektujmy tutaj. Dzisiaj będzie takie znowu projektowanie tutaj w bobrach. Dobra, najpierw to skasujmy. Taka podpowiedź, jeśli chcecie kasować bez tego głupiego komunikatu, czy na pewno chcecie skasować, to po prostu trzymacie shifta. To wtedy od razu wam to skasuje. Dobra. Potrzebujemy tak. Urząd dzielnicy to jest jedno. Urząd dzielnicy to jest ROS i no ROS. Wybudujmy to i to będziemy potrzebować super minimalistycznie to zrobić tak naprawdę. Chociaż to też nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł, bo to będzie trochę skracało możliwe drogę, ale spróbuję. I nigdy nie robiłem tego typu projektu, więc spróbować zawsze można. Będziemy też potrzebowali tutaj miejsca magazynowego. Będziemy potrzebowali magazyn.
Będziemy potrzebować, wiadomo, drogi, będziemy też potrzebować tutaj na magazynie możemy umieścić, gdzie to my mamy, gdzie to jest, punkt odbioru. Tak, możemy to umieścić tutaj. Tak, możemy sobie to umieścić tutaj, punkt odbioru. To nam coś zmieni, że go przesuniemy troszeczkę do tyłu. A nam tutaj nic nie zmieni. Tak, to nam nic tutaj nie zmieni, bo i tak będziemy musieli dać to tak, bo i tak będziemy musieli dodać tutaj, to ja już wolę ten punkt odbioru po prostu dać troszeczkę niżej. Kurde, cały czas zapominam, gdzie jest ten punkt odbioru. O, punkt odbioru. Bo to tutaj będziemy wysyłać bardzo dużo, bardzo dużo kłód. Będziemy wysyłać tutaj kłody, żarcie, ale nie będziemy wysyłać wody. Wodą niech się tutaj oni zajmą całkowicie sami. No mają przecież wystarczająco dużo wody dookoła. Więc zrobimy to tak, zrobimy to tak. Tutaj damy, gdzie jest ta woda? Woda, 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 woda. Weźmiemy sobie, nie, nie chcemy nic odblokowywać. Weźmiemy sobie dwie wypompowy pompy, żeby sobie tutaj zrobić. Żeby po prostu tutaj mieć to. Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy jeszcze, nie, potrzebujemy jeszcze mieszkanie. Tutaj nie będzie akurat dużo bobrów pracowało. Mi się wydaje, że w 9 bobrów się pomieszczą tutaj, tak? Tak, tutaj się pomieszczą w 9 bobrów dadzą radę. Więc damy to tak. Hello. Damy to. Damy to tak, damy to tak, damy to tak. Tu od razu poróbmy wszędzie, wszędzie ścieżki. Ścieżki, ścieżynki. To mamy dom, to mamy magazyn. Mamy dwie przepompownie. Tu możemy od razu dołożyć, a nie możemy, a możemy tutaj dołożyć to. Tutaj dołożymy jeszcze jeden mały magazyn na wodę, to nie, raczej im tutaj wody nie zabraknie. To jest to i tutaj sobie będziemy robić zejście stąd. Tutaj. Pyk. Pyk, pyk, pyk. I pięknie, ładnie tutaj to będą, tu, nie, nie. To jest źle, to jest źle, to jest źle, to jest źle, to jest, to też, to też. One, bobry sobie tutaj będą wchodzić do góry. Znaczy miały tutaj dostęp do tego. Będą musiały też wybudować sobie tutaj wejście na górę, o ile im tutaj zasięgu wystarczy. Bo jeśli im nie wystarczy zasięgu, no to im nie wystarczy zasięgu. Chociaż mi się wydaje, że powinny jeszcze mieć i tu, żeby to budowały. Najważniejsze jest tutaj to, żeby zbudowały, potem górę to już nie jest aż tak super ważne. To jest jedno i musimy tutaj zrobić też w drugą stronę.
To na zasadzie czegoś takiego. Jak widzicie, bobrów tutaj tych będzie czekać naprawdę spora produkcja. <laughs> Będą musiały bardzo dużo nosić. Dlatego ja im tutaj odblokuję jeszcze i dołożymy jeszcze... A nie, chatka tragarza trzeba odblokować. Ile to kosztuje? 11 punktów. Dołożymy jeszcze jedną chatkę budowniczych. Tutaj. Ja im tutaj im to dobuduję. Tu. Bierzcie, tu, tu, tu i nie, tego nie chcę tu pod spodem. Ja chcę to tak. I tutaj dam to też wysoki priorytet na to wszystko, żeby po prostu to zbudowali jak najszybciej. Nie powinni mieć z tym zbyt dużo problemów. Mają tutaj wystarczy, naprawdę mają tutaj dużo materiałów, w szczególności, że te bobry tutaj te bobry wszystko im produkują. Zmieniłem tutaj te dwie wytwórnie zębatek na wytwórnię po prostu desek. Będą po prostu zamiast dwóch są trzech, a jak stoimy z energią, moc generowana przez 540, zapotrzebowanie 390 zarąbiście. Mamy wystarczająco dużo energii, żeby tutaj to zrobić. Tutaj jak widzicie mamy dalej podwyższone po prostu możliwości. O kurde, zbudowali to, ale nie ma tutaj dojścia. Ja tutaj od razu dodam bobrów. Ile mamy bezrobotnych? Tutaj mamy aż 10 bezrobotnych bobrów. Posterunek tragarzy. Co to jest? Nie, to jest posterunek tragarzy, to jest chata budownicza. Dobra, damy jeszcze jedną chatę budowniczych im. Też damy to wysoki priorytet, niech to budują. Już oni będą po prostu tutaj sobie to transportować wszystko. Też po prostu niech już po prostu tutaj zaczną to wszystko po prostu robić. Wow, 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 przypompownia sięgnie. One mogą tylko raz, dwa, dwie w dół. Mam nadzieję, że to sięgnie, bo jak nie, to będę musiał jeszcze wodę nosić, no to te przypompownie po prostu skasuję. Mówi się, no trudno. Nie zawsze idzie wszystko od razu dobrze zaprojektować, ale mamy jednego bezrobotnego, no tak, a ten jeden będzie na, że tak powiem, na rozmnażanie się bobrów. Tutaj widzę, że oni już tutaj, kurczę, ostro, widzicie, już tutaj ostro lecą z budową. Już, kurczę, tutaj pięknie, pięknie, ładnie noszą kłody, wszystko, deski. To bardzo dużo, tutaj widzę, że bardzo tutaj dużo desek pójdzie, ale to nie powinien być problem. Chociaż tak sobie myślę, tutaj jest te wody, ale to nie będzie problem, no, bo to się podniesie, ten poziom wody. Jak tutaj zaczną to produkować, a ci tutaj to zablokują, to bardzo szybko tutaj się ten poziom się podniesie i będą miały po prostu więcej wody. O, nastała już susza. O kurde, już 7 dni będzie ona trwała. Nie za ciekawe, naprawdę nie za ciekawe, nie za ciekawe, nie za fajnie. Tak samo musimy już powoli myśleć. Tak sobie nad innymi możliwościami tutaj, tak jak mamy. Tutaj będę musiał zacząć liczyć te tutaj, co sobie powoli zacząć wyliczać.
Sobie obliczać, jak tutaj mają być to wszystko. Ja sobie jeszcze jedną rzecz odblokuję. Nie będziemy tego na razie budować, ale ja sobie po prostu odblokuję. To się przyda, jak będzie papier. Chodzi o ule. A nie mam pojęcia, jak zasięg miał ul. Raz, dwa, trzy, jeden, raz, dwa, ma na 7. Tak, ma 7 na 7 kratek. Piszę tutaj, tak, ma 7 na 7 kratek, czyli po prostu tutaj to możemy sobie pięknie, ładnie zmieścić. Jak widzicie. Ale do tego potrzebujemy co? Potrzebujemy papier. Żeby zrobić papier, to będzie chyba w drodze, nie. Żeby zrobić papier, potrzebujemy metalowych zębatek. Żeby zrobić metalowe zębatki, potrzebujemy stanowisko złomiarza i potrzebujemy strzępiarkę, która za to wymaga bobrów mechanicznych do pracy. No to jest po prostu no takie no nie za fajnie. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dobra, mamy tutaj suszę. Ja sobie odłączę jedną zaporę, żeby po prostu była wyłączona ze synchronizacji i dam ją na U, na jedynkę wysoko, żeby po prostu troszeczkę wody tutaj dolać. Ja potem tutaj miałem tutaj zastosowany taki system, że po prostu tutaj dławiłem przepływ, tutaj dławiłem, następnie tutaj dławiłem i po prostu to leciało tutaj tak mało wody, że większość te bobry praktycznie wypompowywały. Też miałem tutaj bardzo dużo pomp. Wypompowywały, to cały czas działało i nawet susza mogła trwać 10 dni, a mi to nie przeszkadzało. Ja tutaj od razu będę to dawał od razu do góry, że po prostu będę tylko dolewać co jakiś czas tej wody. Jak widzicie, kurczę, zapas jest. Jest naprawdę bardzo ładny, no chociaż to już nie jest już aż tak ładny, to ta woda cały czas paruje tutaj. Więc no, to by było najlepiej, aby to było miałoby z 2-3 kratki w dół, to by było wtedy super ekstra. No, ale nie możemy mieć wszystkiego. Tak samo już tutaj zaczniemy sobie pracować nad kolejnym elementem, który ja tutaj stosuję na tej mapie. To jest coś takiego, tutaj, tu, tu, tu. Następnie bobery będą musiały przejść tutaj. Tak, tak. I bobery będą musiały dojść tu. I stąd będą musiały jakoś tutaj zejść, tylko nie mam pojęcia, jak tutaj zrobić to. Jak to tutaj zrobić? Pomyśli, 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 pomyśli. Na pewno tutaj będę musiał postawić groblę. To jest jedno, żeby tutaj móc wykorzystać raz, dwa, cześć. To jest grobla i wtedy tak. I wtedy mogę maksymalnie wykorzystać tą pojemność tutaj. Czyli jeżeli zrobię to tutaj tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, może być nieparzyście, fajnie. Mi się to podoba. Jakoś tak bardziej preferuję, żeby to było wszystko nieparzyście.
To jest tutaj i teraz tak, raz, dwa, trzy. I wtedy tutaj to zdławię. Potem tutaj to prawdopodobnie powiększę o te dwa, jeszcze powiększę i tutaj też to troszeczkę przemodyfikuję. Ale to w momencie, w którym będą materiały wybuchowe, bo w tym momencie to nie ma za bardzo jak. I skoro mamy tutaj to wybudowane, o, takie troszeczkę masło maślane się zrobiło, bo tu jest wejście, tu będzie zaraz zejście i po prostu chodziło tylko o to, żeby one to po prostu dotarły z produkcją. O. Tutaj z produkcją i materiałami, tak, powinny wybudować. Bo nawet stąd powinny dać radę, więc to skasujmy. Kurczę, najlepiej jest używać tego i trzymać shifta. O. I mamy, widzicie, super. Ale tak samo jak tutaj, o, mamy tutaj tą tamę. Ta tama pięknie, ładnie nam trzyma. Jak widzicie, kurczę, mamy wodę, mamy tutaj zapewnione też. Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Jaki kolejny krok? Tu mamy... Gdybyśmy mogli tutaj, chociaż tutaj moglibyśmy na przykład zrobić sobie szczępiarkę. Też ją odblokujmy. Na przykład, czysto teoretycznie, stawiamy szczępiarkę. Ona wymaga 250 mocy, a moc możemy tutaj pozyskiwać przez koło wodne 250, czyli raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Potrzebujemy, kurczę, 5 kołowrotek dla chomika, żeby zasilić to. Tak. Nie jest to za dobre, w szczególności, że z tego co widzę te tutaj mają wejście, więc musimy tak czy siak je po prostu postawić w linii, nie możemy jakoś skumulować. Więc to też już trzeba będzie pokombinować organizacyjnie, jakby to zrobić. Dobra. Więc to też nie jest za fajnie. Dobra, zobaczmy sobie tutaj, jak to tutaj wygląda. Dobra, tutaj mamy dotąd. Potem jak to się wybuduje, to się poprawi. Też się to da po prostu troszeczkę wyżej, żeby po prostu ta woda się wyżej tutaj spiętrzała. Chociaż można byłoby to nawet to tak zostawić, jak jest teraz, żeby to przelewało się tutaj. Następnie to, żeby tutaj to robiło. W międzyczasie jeszcze ja bym zrobił tutaj coś takiego, bo to pójdzie w pizdiet. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. I od tego tutaj zrobił, czyli tutaj będzie ta mać, tak, to będzie, tego nie będzie, tego nie będzie, tego nie będzie, tego nie będzie. Czyli to by było tak i to by było tak, dobrze, dobrze to liczę. Nie, o jedno za dużo.
I tu po prostu bym zrobił takie dławienie po prostu tego, żeby po prostu to móc sobie zdławić. Dobra. Jak już to będziemy robić w ten sposób. Tego systemu jeszcze tak do końca tutaj nie testowałem w tej grze. Wiem, że tutaj bardzo dużo, jeżeli chodzi o fizykę wody, przechodzi, pomimo tego, że ta fizyka jest po prostu troszeczkę... Ona jest dosyć zaawansowana, ale na przykład nie ma tutaj tam dolnospustowych, co po prostu jak dla mnie strasznie blokuje tą grę. I dobra, i dajmy na to, damy chwilowo to tak, żeby po prostu tutaj mamy śluzę potrójną. I będziemy sobie na przykład tutaj dławić, to na przykład sobie na przykład to wyburzymy. Przecież nawet to mogłoby, no bo mógłbym tutaj wyburzyć to tylko jedno i sobie tutaj taki dodatkowy zbiornik zrobimy. Trochę wyżej, żeby po prostu to się nie przelewało. I po prostu tutaj będziemy spowalniać, tutaj spowalniać i po prostu to będzie napędzać koła. Prawdopodobnie tutaj wybuduję dodatkowe koła, żeby to po prostu napędzało, żeby to się po prostu rozlewało. Albo po prostu na przykład przesunę troszeczkę te śluzy, bo to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jest to na przykład 7 miejsc. Kiedyś na przykład tutaj miałem śluzy zrobione. Tą potrójną śluzę. Miałem to po prostu pierdzielnięte w ten sposób. Tylko chciałbym to po prostu spróbować nowego podejścia. Wiecie, to wymaga tylko i wyłącznie drewna, więc jedyne co tak naprawdę ja tutaj będę marnował, to mogę zmarnować między jednym odcinkiem a drugim tylko i wyłącznie swój czas. Też będziemy przerabiać dalej, będę przerabiać bardzo ostro ten sektor mieszkalny, bo jest to po prostu do zrobienia. I zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, to będzie dzisiaj wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zapraszam do zostawiania subskrypcji, łapek w górę, pisania komentarzy, jeżeli macie jakieś informacje, jeżeli macie jakieś pytania, z chęcią odpowiadam. To zapraszam na swojego Discorda, link znajduje się w opisie każdego jednego odcinka, więc no. To byłoby na tyle. Zapraszam do oglądania tutaj właśnie Boberów w moim wydaniu i do zobaczenia w kolejnym odcinku.